Popeye. Klienci poszukiwani.
Salon Gier Bluta zaprasza na świetną zabawę.
No dobra, zaczynamy. Ludzie, ludzie, cuda w tej budzie. Szybko, szybko, szybko.
Do mnie, mili państwo, do mnie!
Salon gier Papaja zaprasza na wyjątkowe widowisko.
Do mnie, do mnie!
Za jedne 10 centów dzieci, dorośli i osoby w podeszłym wieku mogą się ubawić po pachy.
Nie zwracajcie uwagi na tego przygłupa, tylko ja gwarantuję dobrą zabawę.
Ludzie, mówię wam, to jest takie śmieszne, że sam nie mogę się powstrzymać od śmiechu. Naprawdę. <laughs> Lepiej się pośpieszcie, bo ilość miejsc ograniczona.
Chodźcie do mnie na najśmieszniejszy pokaz na świecie. Ubawicie się jak norki.
Tylko się nie potratujcie.
A, chodź pan do mnie!
Śmiało, śmiało, zapraszam do środka. Specjalnie dla pana zarezerwowałem jedno miejsce.
Zapraszam, zapraszam! Niech pan nie idzie do tego zdzierusa! U mnie za piątaka dostanie pan 6 centów!
To tak? Ja za piątaka daję 7.
Proszę bardzo, proszę.
A czy ktoś da 8?
Nie ja, brachu.
Chodź, dam ci bonifikatę.
Ja pierwszy go zobaczyłem. Pokażę ci takie widowisko, jakiego w życiu nie widziałeś. Zostaw to, zostaw.
Chodź! Na próbkę pokażę ci klawą scenę z mojego filmu.
Ale żebym mógł obejrzeć ten majstersztyk, czy pożyczysz mi centa, którego z największą ochotą oddam ci we wtorek?
Dobra, proszę.
Dziękuję.
Kto tam puka do moich drzwi?
Ja, człowiek od przenosin.
Witaj, wysoki, pulchny, wspaniały!
Gli, gli, gli.
O! A, właśnie mnie przeniosłeś! Czyż nie jest wspaniały?
Niesamowity ten facet łazi za mną jak cień.
Pa, wpadnij jeszcze kiedyś! Och, co za mężczyzna!
Nie, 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 ja już nie.
Dobra, antrakt spędzamy tam. Film za piątaka, od ciebie za centa. <laughs> Szczęściarz.
Czekam właśnie na czek. Czy możesz mi pożyczyć centa, którego z radością oddam ci we wtorek?
Po namyśle zgoda. Proszę, młody człowieku, baw się dobrze.
A to frajer, jemu się zdaje, że zna się na przeprowadzkach. Już ja mu pokażę. Aha. Tej dobrej kobieciny nie stać na opłacenie czynszu. A zagramy od frontu. Gotowe. Ej, co się dzieje? Założę się, że to najlepszy film, jaki widziałeś za moją kasę.
Idziesz ze mną.
Zapiszcie numer tego.
Mam tu coś, co musisz zobaczyć. To najlepszy film, jaki mieliśmy.
Bardzo dobrze.
Mhm, aha.
Ciekawe, czy nas zaskoczy ten facet z beznadziejnie smutnym pyskiem, co?
Aha, aha. Nawet jej nie zobaczysz.
Ej!
Aha. Masz kolejną piłkę. Też jej nie zobaczysz. Ha, ha, ha. A teraz będzie podkręcona.
Nie, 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 to mnie wcale nie zadowoliło. Nie było warte tych pieniędzy.
O czym ty mówisz? To jeden z najlepszych filmów, jakie zrobiliśmy. Nie znasz się.
Właśnie, że się znam.
Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
O!
Chodź pan!
O! O!
Mam coś naprawdę ekstra. <laughs> To jest film, który jest prawdziwym filmem. Oddasz mi we wtorek.
Dziękuję.
Dobra, dobra, odbijaj. Pierwszy strajk. <laughs> Prawa, lewa. Moja piłka. <laughs> O tak. Bardzo przepraszam. <laughs> O, dziękuję, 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 <laughs> dziękuję. O,
Hej! Tak dalej nie można!
wstawaj jak mężczyzna.
Czemu zawsze ze sobą wojujemy? Nie możemy być kumplami?
Ej, chcesz się kumplować? Mnie to pasuje, co było, a nie jest.
A?
Dzielmy się jak bracia, bądźmy dobrymi sąsiadami. Ha, ha, przestań, przestań się wygłupiać. Ha, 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 ha.
Oglądajcie walkę stulecia! Tylko u mnie bilety na to niecodzienne wydarzenie! Jeden bilet 10 centów! Zapraszam na walkę stulecia! Ilość miejsc ograniczona! Młodzież szkolna i emeryci mają zniżkę!
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Warner Bros.